Cześć, witajcie na kanale Sentymentalnie przez Kreskówki. No i ogólnie dzisiaj porozmawiamy sobie o Papirusie, czyli serialu, który był dawno, dawno temu emitowany w naszej polskiej telewizji. I osobiście ten serial pamiętam. Miałem okazję kiedyś go oglądać, pojedyncze odcinki. Osobiście serial bardzo miło wspominam, takie mam ciepłe do niego uczucia. I muszę wam powiedzieć szczerze, po przypomnieniu sobie tego serialu i takiego sprawdzeniu sobie go, po przypominaniu, co tam się w nim działo i tak dalej, to serial jest naprawdę przyjemną produkcją, którą warto obejrzeć po prostu ze swoim, wiecie, bąbelkiem, dzieciaczkiem, kiedy już się jest jako osobą dorosłą, bo wydaje mi się, że ten serial dobrze się zestarzał i mimo wszystko rzeczywiście ta animacja i ten dubbing nie jest, wiecie, na najwyższym poziomie, ale w tamtym czasie był. I o dziwo ten serial naprawdę przyjemnie się ogląda nawet w dniu dzisiejszym. Osobiście serial chyba był emitowany nawet na początku, jak od razu wyszedł dwa tysiące, co tam, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, kiedy byłem niemowlęciem praktycznie. W sensie, no miałem chyba dwa trzy latka, coś takiego, więc bąbelek straszliwy za mnie wtedy był. Ale chyba był wtedy emitowany właśnie na T V P, a później był emitowany na tym R T L siedem, a później kij wie jak było z emisją, chociaż możliwe, że T V P też jeszcze mogło emitować to
Papirus.
później, bo gdzieś musiałem to oglądać, a raczej chyba nie mam pamięci, wiecie, trzylatka, tylko mi się musiało ten serial zdarzyć oglądać ciut później, więc obstawiam, że może w tym dwa tysiące pierwszym roku miałem okazję oglądać ten serial. Ale wracając już do samego serialu i jego fabuły. Ogólnie mamy tam Papirusa, czyli naszego głównego bohatera, który jest najprawdopodobniej, bo w sumie w serialu
Na Horusa musiałem zasnąć. Co za dziwny sen. Zawsze jak jestem głodny, śnią mi się różne bzdury. A sieć ciągle pusta. Może jutro bogowie
nigdy to nie pada wprost i nigdy nie, chyba się tego nie dowiemy, bo serial niestety zakończył się w praktycznie chyba w połowie, czy coś takiego, w sensie mamy pięćdziesiąt dwa odcinki i nadal się fabuła nie rozwiązuje. W sensie mamy tak, że Papirus najprawdopodobniej jest tym synem króla, czy tam synem po prostu Egiptu, czyli tam chyba synem Horusa, coś takiego, czyli jest kolejnym jakby królem Egiptu, czy też jest jakby związany z tymi bogami od samego, od samych swoich narodzin. Jednocześnie on od samego początku praktycznie wraz ze swoim mentorem, czyli Rafaterem, jakoś tak to się nazywa,
trochę mi pomogą.
To wcale nie jest takie proste, chłopcze.
Ależ to niesamowite! Niedawno widziałem cię w moim śnie. Kim jesteś?
Nieważne, kim jestem, ważne, kim ty.
Jakby ma te swoje jakby po części przygody, on go jakby kieruje, on jest chyba nawet tym Horusem, kij wie, bo tak naprawdę w serialu tym jest dużo takiej nieoczywistości, co jednocześnie jest bardzo fajne, bo można posnuć teorię sobie, co i jak i dlaczego. Oczywiście, wiecie, główny motyw w serialu jest taki, żeby uratować Horusa, czyli boga egipskiego. I wiecie, osobiście sam motyw tego serialu jest naprawdę miodny, bo wiecie, bogowie Egiptu, bogowie w ogóle nordyccy, czy jacykolwiek bogowie są zawsze ciekawym konceptem, a nie jak wiecie, ten nasz chrześcijański Bóg, że chodzi sobie z krzyżem, jaki to jest biedny, cierpiący. Tylko mamy tutaj naprawdę bardzo ciekawy motyw i jednocześnie mamy bardzo też ciekawą relację, bo mamy tego naszego Papirusa, który jeszcze ma tą swoją love, czyli Teti, która jest księżniczką faraona, więc w sumie iks de, że chłopak, biedny rybak, który tam ciągle jest powtarzany, biedny rybak, yy, który zadaje się z, z tą księżniczką i jest ogólnie wybrańcem Horusa i ją jeszcze ratuje w dużą ilość razy po prostu ją ratuje. Możemy powiedzieć tak naprawdę, że jest tego od cholery i, i ta, też się oczywiście to po prostu cofa. Oczywiście w serialu też mamy inne postacie pokroju, na przykład y, księżniczki, złodziei czy coś takiego, która osobiście nie chciało mi się szukać jej motywu, bo wydawał mi się bardzo nieciekawy. I oczywiście też mamy na przykład motyw walki brata z bratem, y, czyli mamy tego naszego faraona, który musi walczyć z swoim Akmesem, czyli bratem, który chce go cały czas z tronu zrzucić, bo ma ból dupska, że on nie jest tym faraonem, co jest sobie adekwatne, jeżeli ktoś ma brata, to bracia często potrafią się ze sobą kłócić. Pozdrawiam cię, mój braciszku, jeżeli to byś kiedyś oglądał. Ale no ogólnie tak to wygląda z rodzeństwem, że się kłócą. No i oczywiście mamy naszego tego Antago, czyli Akerusa, sługę Seta, który tak naprawdę ma moce, które praktycznie cały czas mówią hy, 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 nie wygrasz ze mną, papierusie, a Papirus z nim wygrywa i nie wygrywa. Motyw tego serialu więc jest taki bardzo, wiecie, podstawiony pod nieskończoną historię lub też historię, która by się przeciągała w długim okresie czasu. Niestety serial nie został przedłużony później, czyli miał pierwszy sezon, miał drugi sezon i nie doczekaliśmy się trzeciego, który mógłby, wiecie, zakończyć wątki. Co jest bardzo smutne, bo nie ukrywając, sam motyw serialu i samo oglądanie go jest bardzo przyjemne. Samym tym dubbingiem nad naszym polskim jest nadal to przyjemne i jest to fajne. Ale niestety, czy tego chcemy, czy też nie, serial zakończył się yy, tak, jak się zakończył, czyli dostaliśmy kontynuacji. Co jest bardzo smutne, bo chciałem poznać losy tego dalej Papirusa, czy on się z tą Teti Ohaita będą mieli, wiecie, swoje, wiecie, nie wiem, to piramidę, czy coś takiego, a tak to zostajemy z taką niedokończoną historią. Niestety w niektórych kreskówkach to jest naprawdę plaga, że wiecie, twórcy myślą, że będą mieli kolejne sezony, kolejne, żeby dokończyć tę historię, a okazuje się potem, że dupa, nie będzie niestety kolejnych sezonów i możecie tylko domyślać się. Więc bardzo szkoda Papirusa, będę wspominać bardzo cieplutko i pewnie go kiedyś obejrzę z jakimś moim bąbelkiem, jak się doczekam kiedyś, chociaż patrząc na to, jak wygląda w naszym kraju, to może być różnie, ale trzeba wierzyć, że się to jakoś uda mi kiedyś dopiąć, żeby móc się postarać o swojego bąbelka własnego i żeby obejrzeć z nim razem Papirusa. Ogólnie napiszcie mi proszę, co sądzicie o serialu Papirus, czy wam się też podoba, czy może odkryliście tę produkcję i oglądacie ją namiętnie, a może też y, macie jakieś inne przemyślenia w stosunku do Papirusa. Jestem bardzo ciekaw waszych komentarzy, no i widzimy się w sekcji komentarzy i zapraszam do innych odcinków sentymentalnie przez kreskówki. To jest ode mnie na tyle, cześć!